Witamy w EPODEX. W tym filmie pokażemy, jak używać EPODEX Metallic Brush Effect, aby stworzyć dekoracyjne metaliczne wykończenie na ścianach. Będziesz potrzebować następujących materiałów: EPODEX 1K Primer do gruntowania, WB Pigment do barwienia podkładu, Metallic Brush Effect, Metallic Pigment do zabarwiania farby Metallic Brush Effect, taśmę maskującą i folię ochronną, mieszadło, wałki malarskie, kuwetę malarską, rękawice nitrylowe. Podłoże musi być stabilne, suche i wolne od zabrudzeń oraz środków antyadhezyjnych. Zabezpiecz miejsce pracy naszą folią ochronną. Oklej krawędzie taśmą maskującą, aby uzyskać estetyczne wykończenie. Dodaj dostarczony WB Pigment do 1K Primer, aby go zabarwić i dokładnie wymieszaj. Przelej farbę do kuwety malarskiej. Nałóż materiał i pozostaw do wyschnięcia. Dodaj dostarczony Metallic Pigment do Metallic Brush Effect, aby ją zabarwić i dokładnie wymieszaj. Nakładaj farbę ruchem krzyżowym na wyschnięty primer. Zakończ malowanie, gdy uzyskasz pożądany efekt. Pozostaw materiał do wyschnięcia. Szczegółowe informacje można znaleźć na stronie każdego produktu. Życzymy przyjemnej pracy z naszymi produktami. Zespół EPODEX.